Drodzy Państwo, cieszę się, że będziemy razem podróżować do Tartu. To jest kontynuacja formatu, który zainicjowałem w ubiegłym roku, zapraszając moich odpowiedników z państw bałtyckich i Ukrainy do Białegostoku, mojego rodzinnego miasta, położonego blisko granicy też z Białorusią. Tartu, jak Państwo wiedzą, bardzo blisko granicy z Rosją. To też jest bardzo jasny sygnał, który wysyłamy. Nie boimy się. Jesteśmy razem, chcemy razem rozwiązywać te problemy, które są przed nami. Krótkie spotkanie w tym gronie, można powiedzieć, wypróbowanych przyjaciół, w którym od roku się spotykamy, a więc przewodniczący parlamentów Litwy, Łotwy, Estonii, Finlandii i Ukrainy. Przewodniczący Stefańczuk w ostatniej chwili okazało się z powodu swoich konstytucyjnych obowiązków będzie musiał zostać na Ukrainie, będzie łączył się z nami online, ale my mamy nadzieję porozmawiać przede wszystkim o tym, co dla nas jest dzisiaj najważniejsze, a więc o bezpieczeństwie w wymiarze wsparcia Ukrainy, relacji transatlantyckich, ataków hybrydowych na Bałtyku, bo bezpieczeństwo Bałtyku staje się jedną z najważniejszych sfer naszej wspólnej odpowiedzialności. I tutaj też parlamenty przez różnego rodzaju działalność komisji, ale też i spotkania, ale też i stymulowanie rządów mają olbrzymie zadanie. My musimy jakby dokonać takiej mentalnej zmiany i dokonać znowu zaślubin Polski z morzem. W tym sensie, żeby odwrócić się do Bałtyku przodem, a nie plecami, jak było do tej pory. Do tej pory jednym z naszych fundamentalnych kierunków było południe. Spoglądaliśmy bardzo intensywnie w stronę współpracy wyszehradzkiej, sięgaliśmy jeszcze dalej na południe. Teraz jest czas, żebyśmy zauważyli w naszej polityce północ, żebyśmy na nowo poczuli się krajem bałtyckim, żebyśmy potwierdzili naszą rolę Polski jako lidera Europy Północnej. Stąd tak bardzo dużo wysiłków i moich, ale też i premiera, i wszystkich, którzy dzisiaj tą polityką zagraniczną w swoich obszarach się zajmują. Ja w obszarze dyplomacji parlamentarnej, żeby spotykać się w formatach bałtyckich, nordyckich. Premier, jak wiecie, niedawno uczestniczył w tym szczycie w formule tak zwanej NB8, czyli nordycko-bałtycka ósemka. Ja też mam bardzo żywe relacje z naszymi nordyckimi, nie tylko bałtyckimi przyjaciółmi. No i będziemy się też zastanawiali na pewno, co zrobić w tym wymiarze kontynuacji budowania sojuszy naszych społeczeństw. Stąd, tak jak w Białymstoku w czerwcu ubiegłego roku mieliśmy spotkanie z młodzieżą licealną, tak teraz, jutro mamy wspólne spotkanie, dyskusję z młodzieżą na Uniwersytecie w Tartu, bo chcemy też pokazać to, że naprawdę jesteśmy blisko siebie, pracujemy razem, jesteśmy razem w tych wszystkich wyzwaniach, które przed nami są. Także tak jak mówię, wymiar transatlantycki, bo to jest ważny wymiar. To znaczy my dzisiaj wobec nowej administracji Stanów Zjednoczonych musimy grać razem. Będziemy się zastanawiać, jaką wspólną pozycję zająć, czy to powinna być wizyta, czy listy, czy różnego rodzaju inne stymulowanie w Kongresu Stanów Zjednoczonych, jak powinny się ułożyć nasze relacje z przewodniczącym, speakerem Mike'em Johnsonem, do którego już wcześniej stosowaliśmy wspólne listy, wsparcie Ukrainy, relacje bilateralne między naszymi państwami, ale też w to, co dzieje się na Bałtyku, bo te kolejne akty niszczenia podwodnej infrastruktury z łącznością związanej, ale też i militarnej, i tej, która pozwala nam normalnie funkcjonować, są szalenie niebezpieczne. Nasi bałtyccy przyjaciele, nordyccy przyjaciele mają tu bardzo duże doświadczenia. Tu przecież chodzi nie tylko o darcie kabli czy niszczenie kabli, chodzi też o ataki przy użyciu podwodnych dronów, w prowokacje różnego rodzaju, które praktycznie codziennie zdarzają się w basenie Morza Bałtyckiego. Jesteśmy testowani i musimy na to w racjonalny sposób odpowiedzieć. Także krótka wizyta, intensywna, ale mam nadzieję na dużo dobrych rozmów z moimi przyjaciółmi i też potwierdzenie tego formatu, który od roku staram się budować. Bardzo się cieszę, że nasz fiński kolega Jussi Halla-aho, którego pozycja jest trochę inna, dlatego że pozycja przewodniczącego parlamentu Finlandii nie jest polityczna. U nich jest taki system, że on musi wyjść z partii, nie głosuje później w czasie posiedzeń. Na jego miejsce wchodzi następny w okręgu, czyli to jest taki model trochę jak w Szwecji. Uważam, że i u nas on nie byłby głupi, jeżeli kiedyś znalazłaby się większość konstytucyjna, bo zdaje się, że w tym oktagonie na Wiejskiej potrzebny jest bardziej sędzia i arbiter niż uczestnik jednej z drużyn, więc może w ramach tej naszej integracji ze Skandynawią i ten model prędzej czy później przyjmiemy. W każdym razie Jussi Halla-aho też jest z nami i fińska perspektywa jest niezwykle ważna, dlatego że oni mają jedno z najbardziej rozwiniętych systemów obrony cywilnej na świecie. Są wśród nas jednym z najlepiej przygotowanych krajów do odpierania wojny hybrydowej, a my w tej chwili naszym głównym wyzwaniem jest, jak zobaczyć, mówiłem już o tym kiedyś Państwu, ten trzeci stan, w którym się znajdujemy i być może będziemy się znajdować jeszcze bardziej pomiędzy wojną a pokojem. Ten stan wzmożonego konfliktu hybrydowego, który może być poważnym testem dla każdego państwa. Tyle z mojej strony. Cieszę się, że będziecie Państwo tam razem z nami i będziecie nam towarzyszyć. Jak pewnie, jak zwykle przy takich spotkaniach najwięcej wydarzy się w kuluarach, ale myślę, że znajdziemy sposób, żeby i o tym, co w kuluarach się wydarzyło, się poinformować.
Jeśli można, krótkie pytanie o ten oktagon sejmowy. Kiedy może być głosowany wniosek w sprawie uchylenia kolejnego raz immunitetu posła Ziobry w sprawie tej kary porządkowej? <clears throat> I kiedy przewiduje pan też głosowanie nad wnioskiem PiS-u? Wczoraj poseł Błaszczak zapowiedział o rozwiązanie komisji. Czy to może być jednocześnie, czy jakoś w odstępach czasowych?
Jeżeli chodzi o ten drugi wniosek, to ja poczekam, aż on wpłynie i wtedy zobaczymy, co z nim będziemy robić. Nie wiem, czy to jest w ogóle na tym etapie dopuszczalne. Komisja została powołana przez Sejm i komisja musi zakończyć swoją pracę przedstawieniem sprawozdania. To jest zadanie komisji, które zostało jej powierzone. To zadanie jeszcze nie zostało zrealizowane. Będzie wniosek, będziemy rozmawiać i wtedy Państwu przekażę odpowiednią informację. Natomiast jeżeli chodzi o ten wniosek dotyczący wniosku o 30 dni aresztu dla pana Ziobro, procedura zajmie tygodnie, jeśli nie miesiące. Dlatego, że to wygląda w ten sposób, że teraz komisja musi zawnioskować do prokuratora generalnego, prokurator generalny przesłać dokumenty do mnie, ja muszę przesłać te dokumenty do komisji, komisja przedstawić sprawozdanie Sejmowi, Sejm musi podjąć decyzję i wtedy ja znowu przesyłam dokumenty prokuratorowi generalnemu, także cena niepoczekania na pana Ziobro tych 10 minut to będzie kilka tygodni, jeśli nie, mam nadzieję, małe kilka miesięcy, kiedy ten serial będzie kontynuowany. On się powinien moim zdaniem zakończyć konkluzją. Tu powinno być jednoznaczne, twarde działanie, natomiast no, to wydłuża procedurę.
A z pana perspektywy
No,
Czyli błąd.
to komisja powinna zaczekać na byłego ministra sprawiedliwości i przesłuchać go?
jak pan ocenia?
Takie jest moje zdanie.
Jak pan ocenia w ogóle te działania komisji w
Ja uważam, że komisja powinna poczekać. Ja uważam, że te 10 minut różnicy by tu nie zrobiło i komisja powinna... Ja rozumiem obawy komisji, bo prawdopodobnie Ziobro kontynuowałby swój cyrk i nie doszłoby nawet do złożenia przyrzeczenia, ponieważ on tej komisji, jak twierdzi, nie uznaje.
Ale Jarosław Kaczyński też nie chciał do końca złożyć przyrzeczenia, odpowiadał przed komisją.
Natomiast no tak, ale jednak coś powiedział, ale jednak jeżeli komisja była przygotowana, a była przygotowana, to przez kilka godzin mogłaby pana Ziobrę skonfrontować z prawem i sprawiedliwością. I to komisja powinna zrobić. On powinien zostać na oczach Polek i Polaków skonfrontowany z prawem i sprawiedliwością. Nie kpić sobie z państwa w żywe oczy od samego rana, a wcześniej jeszcze przez wiele tygodni, tylko jasno i konkretnie zostać przez komisję w sposób bezwzględny i precyzyjny skonfrontowany z prawdą materialną, która jest w posiadaniu komisji i niech byśmy to wszyscy zobaczyli. W tej chwili, tak jak mówię, ugrzęźliśmy w kolejnych procedurach, które zajmą dużo czasu. Nie wiem, czy gra jest warta świeczki. Nie rozmawiałem z członkami komisji, nie wiem, co nimi kierowało, natomiast uważam, że lepiej by było, gdyby pan Ziobro tego dnia przed komisją odpowiedział w takiej czy innej formie, tak żebyśmy wszyscy mogli zobaczyć. Jeżeli chciałby się wić, kłamać, kombinować, to chcielibyśmy to zobaczyć. Chcielibyśmy zobaczyć byłego ministra sprawiedliwości, kogoś, kto odpowiadał za wymiar sprawiedliwości w Polsce, kto był jednym z najbardziej nieustraszonych szeryfów, jak to o nim mówiono, który się po prostu boi, który po prostu kręci, który nie ma odwagi, tak jak ją mają choćby pan Morawiecki czy pan Szczucki zrzec się immunitetu i niezależnie od tego, co sądzą, konfrontować się bezpośrednio z prawdą, prawem i sprawiedliwością. Wtedy by się okazało, kto jest miękiszonem. Ale rozumiem, że komisja taką decyzję podjęła, no i w tej chwili ja będę ściśle przestrzegał wszystkich procedur z tym związanych.
Panie marszałku, czy Trzecia Droga jest dalej trzecią siłą? Sławomir Mentzen wyprzedza pana w sondażach. Czy pan ma jakąś zadyszkę w swojej kampanii?
Ja tej kampanii jeszcze tak naprawdę nie rozpocząłem. W tym tygodniu dopiero startujemy. My mamy małą firmę wciąż, to jest mała firma, więc musimy najpierw podciągnąć tabory, zorganizować sztab również personalnie, zapewnić pieniądze, przygotować wszystkie materiały wizualne. Wie pan, ja już widziałem Konfederację, która wyprzedza trzecią drogę. Kilka miesięcy przed wyborami w 23 roku nawet robili taką imprezę z fajerwerkami, że to już ich rządy i teraz to się wydarzy. Tak to jest z Konfederacją, że jakby to ładnie powiedzieć, zawsze osiąga to, co powinno się osiągnąć, za wcześnie. I myślę, że to, co dzisiaj też widzimy, czyli ten wynik pana Sławomira Mentzena zdąży zblednąć do wyborów. To jeszcze jest dużo czasu. 3,5 miesiąca to jest mnóstwo czasu w polityce. I ani mnie nie przerażają te sondaże, ani nie doprowadzają do jakichś nerwowych refleksji. Ja po prostu wiem, że czas decyzji jeszcze nie nadszedł. Proszę zobaczyć, że w tych sondażach też wciąż w niektórych partyjnych rosnąca jest grupa wyborców niezdecydowanych. Ludzie coraz bardziej w tym krzyku, w tym kociokwiku dwóch wielkich obozów politycznych, no i różnych innych propozycji, nie odnajdują się. Staną przed decyzją tak naprawdę pod koniec kwietnia, na początku maja i wtedy trzeba będzie przekonać ich, co jest właściwym rozwiązaniem, co jest tą trzecią drogą, co może zrobić w Polsce prezydent niezależny, a czego prezydent zależny, niezależnie od tego, od czego będzie zależny, czy od kogo, czy od premiera, czy od pana prezesa, czy od Grzegorza Brauna, chociaż on już nie jest w Konfederacji, ale od całego tego przedziwnego środowiska, co może zrobić. I także spokojnie, kampania jeszcze się nie rozpoczęła tak naprawdę. Jeszcze czeka nas bardzo ważny moment tego progu decyzji, kto się zarejestrował, a kto się nie zarejestrował. Wszystko tu jest jeszcze przed nami, a ja zadyszki jakoś niespecjalnie doświadczam, niespecjalnie ją czuję. Zobaczycie Państwo, z jaką intensywnością to ruszy w najbliższym tygodniu. Myślę, że wreszcie mogę powiedzieć, że po tym miesiącu układania, to nie są proste rzeczy w przypadku, jak mówię, małej organizacji, wciąż w technicznych, formalnych, kredytowych, w sztabowych, że to naprawdę ruszy z kopyta. Za 2-3 tygodnie będziemy w innym
Panie marszałku,
A
miejscu.
to jeszcze jedno pytanie a propos kampanii.
program kiedy poznamy?
Niebawem.
Pana kontrkandydat.
On już jest gotowy tak naprawdę. Mamy jego zręby przygotowane, tylko teraz jest kwestia tego, żeby pokazać to w odpowiednim momencie i w odpowiednim kontekście, bo jak Państwo widzą, działa już ta zasada, której ja się nie mogę nadziwić, że jeżeli ja coś mówię rano, to wieczorem robi to już mój kontrkandydat.
Dobra.
Prawa autorskie w tym biznesie nie obowiązują.
Zawsze tak było i trzeba dobrze wiedzieć, co kiedy powiedzieć tak, żeby to zostało rzeczywiście twoją również intelektualną własnością. Ale tak, mamy już gotowe zręby programu, więc to jest kwestia małych tygodni albo kilkunastu dni.
Panie marszałku, pana kontrkandydat Karol Nawrocki mówi tak: powinniśmy zakazać importu żywego bydła z Niemiec do Polski w związku z tematem pryszczycy.
Ostatnie dwa pytania.
Czy pan jest za, czy przeciw takiemu rozwiązaniu? Co by pan polecił?
To osobliwe, że kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej wypowiada się w kompetencjach ministra rolnictwa, ale bo to nie są kompetencje prezydenta Rzeczpospolitej. Natomiast rozumiem to zatroskanie pana Nawrockiego, bo to jest istotny problem. Pryszczyca rzeczywiście znowu się pojawiła. Natomiast rozmawiałem o tym ostatnio z rolnikami w województwie warmińsko-mazurskim, też bardzo pełnymi obaw o to, co będzie, i uzyskałem zapewnienie od przedstawicieli rządu, że sytuacja jest naprawdę ściśle monitorowana, że nie ma teraz powodu do jakiejkolwiek paniki, że mamy świadomość tego, gdzie są źródła tego zagrożenia i tak jak poradziliśmy sobie z pryszczycą kilkadziesiąt lat temu w Polsce, kiedy było jej duże zagrożenie nią, tak i teraz z całą pewnością zadziałamy tak, żeby do tego zagrożenia w ogóle nie dopuścić. Tutaj kompetentny jest rząd, tutaj kompetentne jest Ministerstwo Rolnictwa, służby weterynaryjne monitorują tę sytuację, jak mnie zapewniono, na bieżąco, 24 godziny na dobę i jeżeli będzie konieczność podjęcia takiej decyzji, to taka decyzja niezwłocznie zostanie podjęta. Także tutaj wielkie obawy mi nie towarzyszą. I jak mówię, nie jest to moje zdanie, bo ja nie jestem specjalistą od rolnictwa, tylko wiem, że to jest temat i prac rządu, i poszczególnych resortów. Także tu ja zostałem uspokojony przez nasz rząd i rozumiem, że to mogę też dalej przekazać.
Minister Pełczyńska-Nałęcz poinformowała o obcięciu finansowania na budownictwo społeczne. Czy pan będzie interweniował w tej sprawie? Dlaczego w ogóle podjęto taką decyzję? Kto ją podjął?
Może zacznę od tego, że umówiliśmy się z Polakami na to, że zrobimy tak, że w Polsce będzie więcej mieszkań, bo to jest początek całego kryzysu, z którym się dzisiaj zmagamy. I ktokolwiek dzisiaj jeździ po Polsce i rozmawia z ludźmi, zwłaszcza młodymi, wie, że brak mieszkań jest matką bardzo wielu problemów. Z dzietnością, później z naszym systemem emerytalnym, z rynkiem pracy, z wieloma różnymi problemami. A to się zaraz zaczyna spotykać z migracją, z ubóstwem. <clears throat> To jest system naczyń połączonych. <clears throat> I dzisiaj musimy zrobić absolutnie wszystko, żeby nie dopłacać deweloperom i bankom, które i tak już się obłowiły nadmiarę przez te stopy procentowe, które dzisiaj są, proponując kolejne kredyty 0%, czy tam 2%, czy jakiekolwiek inne preferencyjne, tylko zwiększyć ilość substancji mieszkaniowej na rynku. Jeżeli nie mamy od 2 do 3 milionów mieszkań, to musimy budować tych mieszkań dużo. Tylko wtedy, i one muszą być dostępne, tylko wtedy będą tańsze. To jest najprostsze prawo ekonomii. Więc minister Pełczyńska walczy w słusznej sprawie. I ja mam nadzieję, że te pieniądze, minister Paszyk mówi, wydaliśmy na powodzian, <clears throat> Jeżeli tak jest, to bardzo dobrze, bo na powodzian trzeba było wydać, ale te pieniądze w takim razie musimy znaleźć gdzieś indziej. One się muszą w budżecie znaleźć w takiej wysokości, na jaką się umówiliśmy, dlatego że polskie państwo nie może sobie pozwolić na kolejny rok nierozwiązywania tego kryzysu. Te pieniądze się muszą znaleźć, te kolejne pół miliarda musi się znaleźć i też trzeba sobie powiedzieć jasno, że w skali budżetu państwa to nie są jakieś nie wiadomo jakie pieniądze. Natomiast my musimy dowozić obietnice. I tak jak obiecaliśmy, że składka zdrowotna dla przedsiębiorców będzie wracała do normalności, nie po to, żeby uderzać w ochronę zdrowia, tylko po to, żeby nie zabijać tak zwanej bazy podatkowej. Bo jeżeli ta składka zdrowotna nadal będzie funkcjonowała w tak łupieszczej formule, w jakiej było do tej pory, to ci ludzie będą zamykali firmy i nie będą płacili ani podatków, ani składek zdrowotnych. I tyle będzie tego zysku, również dla ochrony zdrowia. Te pieniądze, to, że jeszcze jesteśmy w komisji, ale rozmawiałem ostatnio z przewodniczącą Skowrońską, zapewniła mnie, że w marcu sprawy powinny już być na Sejmie. Przewodniczący Cichoń, czyli przewodniczący Sejmowej Komisji Finansów, mówi o składce na 26 rok, na którą też byliśmy umówieni. To musi zostać zrealizowane, że to zostanie w marcu dopięte, bo powinno zostać dopięte. Pieniądze na budownictwo społeczne, tanie, dostępne dla ludzi, operowane przez samorządy, bo one wiedzą najlepiej, gdzie to jest potrzebne, powinno być jednym z największych, najwyższych priorytetów rządu. I tutaj, jeżeli te pieniądze zostały gdzieś przesunięte, na co zwróciła uwagę pani minister Pełczyńska-Nałęcz, to rozumiem, że powinny zostać znalezione w innym miejscu, bo to jest akurat, to nie jest przestrzeń, na której powinniśmy oszczędzać. Jeżeli nie będziemy mieli mieszkań, to nie będziemy mieli dzieci. Jeżeli nie będziemy mieli dzieci, to nie będziemy mieli rynku pracy. Jeżeli nie będziemy mieli rynku pracy, to będziemy mieli problemy migracyjne, będziemy mieli problemy z wysokością emerytur. Mnóstwo różnych problemów tutaj będzie i my, wiedząc to, szliśmy do wyborów. Obiecaliśmy to ludziom, że tych mieszkań będzie więcej, więc musimy je po prostu zbudować. To jest nasze zobowiązanie, a nie przedmiot do teraz toczenia jakichś wojen na Twitterze, a kto powinien coś mówić, a kto nie powinien coś mówić. Myśmy się nie umawiali w tej koalicji na miłość. Myśmy się umawiali na zrobienie rzeczy dla ludzi. I każdy, kto dzisiaj widzi, że rzeczy dla ludzi nie są robione, ma prawo o tym głośno mówić i ma prawo się głośno dopominać, żebyśmy te rzeczy wspólnie zrobili. Nie ma innej drogi.
A kto podjął tę decyzję?
Już musimy kończyć, panie redaktorze.
A tego nie wiem. Rozumiem, że teraz to jest wyjaśniane, jak do tego doszło, gdzie te pieniądze trafiły, dlaczego jedni ministrowie o tym wiedzieli, czy nie. To jest kwestia rządu. Ja patrzę na to z innej perspektywy, z perspektywy pokoleniowej. Mieszkania w Polsce muszą być i muszą być budowane dużo sprawniej niż było to za naszych poprzedników, którzy tak naprawdę programy wspierania mieszkalnictwa symulowali. Tutaj pani minister Pełczyńska-Nałęcz i wszystkie jej działania w tym zakresie będą miały moje pełne wsparcie. Zobaczcie sobie państwo zresztą nawet te sondaże, które ostatnio były robione. Co ludzie w Polsce uważają za jeden z najważniejszych problemów w pierwszej trójce. W pierwszej trójce najważniejszych problemów obok cen energii i kwestii dotyczących po prostu bieżącego życia. Mieszkania właśnie.
To jest dzisiaj problem nie tylko tych kilku milionów ludzi, którzy własnych mieszkań nie mają, tylko się muszą gdzieś gnieździć kątem albo wynajmować za bezcen. To się stał naprawdę jeden z najważniejszych naszych problemów społecznych, pokoleniowych. On musi zostać rozwiązany. A pół miliarda w skali budżetu państwa to nie są pieniądze, które są nie do znalezienia. I rozumiem, że tutaj też będziemy mogli liczyć w tej sprawie na współpracę z ministrem finansów, bo jemu też przecież pewnie nie zależy na tym, żeby nam poszło gorzej, skoro powinno nam pójść lepiej.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.